Trwa leniwy majowy weekend. Pewnie większość z Państwa wypoczywa, ale jest to pracowity weekend dla piłkarzy w trzeciej lidze. Dla piłkarzy Kotwicy Kórnik i dla piłkarzy Gryfa Słupsk, którzy właśnie dziś rozegrają mecz dwudziestej ósmej kolejki trzeciej ligi. Dziś witamy z Kórnika, ze stanowiska komentatorskiego kłaniają się
Radosław Męczykalski.
i Sebastian Kierzek.
No to już rozpoczynamy, proszę bardzo, ależ tutaj sprintem. I czy to będzie jeden do zera? Nie, <laughs> proszę bardzo, Durułekę.
Dominik Smykowski wrzuca piłkę z rzutu rożnego. Jest tam między innymi Adam Borucki. Piłka jest, jest piłka w bramce. Mamy bramkę dla Kotwicy Kórnik. Czy jest to bramka uznana? Zdaje się, że tak, że jakieś tam zastrzeżenia mają piłkarze Gryfa Słupsk, ale, ale jest gol już w siódmej minucie po tym pierwszym stałym fragmencie gry. Mamy jeden do zera.
Bliżej tutaj nas, bliżej kamery, natomiast Bruno Siedlecki, może o tym później, Sobków, aj! Ładnie się znalazł, ale jednak za bardzo był pod piłką i ta piłka poszybowała ponad poprzeczką.
Lewą stronę kolejny atak Gryfa Słupsk. Przedzierają się tam zawodnicy w pole karne. Trochę z problemami teraz tę piłkę wybijają gospodarze.
Łyszyk. Na razie między sobą dwójkowo dośrodkowanie. Sobków! Ależ było blisko! To były centymetry
No to może się przydać właśnie przy stałych fragmentach gry. Teraz Filip Wełniak dobrze wypatrzył tam jak Siedleckiego.
Siedleckiego.
Jeszcze raz, jeszcze raz Wełniak. Dobrze na posterunku bramkarz Gryfa Słupsk.
No i znowu Koniuszy. On tam na tej lewej stronie często się pojawia. Strzał! I to jest bramka od słupka i gol! jeden do jednego.
jeden do jednego. Mamy wyrównanie w dwudziestej siódmej minucie tego spotkania. Zawodnika grającego z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym.
Błąd, znów Koniuszy. Znów się rozpędza do środka. Pięknie przepuścił Sobków. Ale zablokowana ta piłka. Zrywa się tam już Książkiewicz. Właśnie do niego zagranie. Książkiewicz sam, ale Kustosz pewnie.
Maurycy Niemczyk drużyny z Kórnika. Już jest pole karne. W pole karne strzał na bramkę Mateusza Kustosza. Musiał tam się wyciągnąć mocno bramkarz z Kórnika, ale piłka jednak minęła jego bramkę. Numer siedemnaście na koszulce Koniuszy i teraz na obiegnięcie tam Andrzej Łyszyk. Czy do niego piłka trafi? Nic z tej akcji nie będzie. Zespołu ze Słupska.
Klimczuk. Pięknie wypatrzył Koniuszego. Sobków! Sobków zablokowany przez Boruckiego. Przypominamy o tym, w siódmej minucie gol Bruno Siedleckiego, natomiast w dwudziestej siódmej Mateusz Koniuszy doprowadził do wyrównania.
A
A teraz jest szansa na dwa do jednego, ale nie ma bramki. Ucieka tam Gapski, Tymoteusz Gapski do środka. Durułekę!
Niecelnie. Jeszcze próbował tam Giełda. Wełniak w okolicach pola karnego Korek, ale na razie na spokojnie od tyłu. Niemczyk. Niemczyk sam. Ładnie znalazł Buczmę. Buczma. Buczma i gol! Bramkę zdobył przed momentem z numerem siódmym. Ten, którego tutaj kilka razy już wymienialiśmy, który miał kilka szans i w końcu Jakub Giełda.
Bramka padła, bramka jest zaliczona i w tej dziewięćdziesiątej minucie tego spotkania Kotwica Kórnik po bramce Jakuba Giełdy prowadzi dwa do jednego.
Klimczuk. Dośrodkowanie. I nad poprzeczką Bałamącek. Złapał się teraz za głowę. Cudziło. Szygenda. No i koniec tego spotkania. dwa do jednego dla Kotwicy Kórnik. Kotwica Kórnik zrobiła to, co chciała zrobić od samego początku. Udało się co prawda na sam koniec, ale najważniejszy jest wynik końcowy. I z takim majówkowym nastrojem zostawiamy Państwa. Dziękując za tę transmisję. Operatorem kamery był dzisiaj Adrian Maciołek, natomiast my dziękujemy ze stanowiska komentatorskiego.
Kłaniam się, Sebastian Kierzek.
I Radosław Męczykalski. Do usłyszenia.